Siemka, to ja, Klocek z dupy, czyli Klocuch, poznajecie mnie pewnie po spierdolonym głosie i krzywym ryju. To dlatego, bo słoń na mnie usiadł i nasrał mi do paszczy. Dzisiaj gameplay, bo jestem malutkim gejem. Z gry Wiedźmin, wiedzieliście, że jestem Japońcem. Jeszcze wiele rzeczy o mnie nie wiecie, ferdasy. Okej, gramy. To Geralt, legenda głosi ostro rucha to Ciri, w dupeczkę i cipeczkę. Też bym ją zerżnął, nie ma co. A mam takiego dużego chuja, że o ja pierdolę.
Wow, to Ciri, ale dupaka, dzisiaj cię wyrucham, no i zrobię to.
Co tam pierdolisz?
Chuj mi stoi jak nie wiem co, mówię, że Ciri bym zruchał.
Oj, ale wczoraj się napierdoliłem browarów, ty jeszcze napalony. Widzę, że znowu uspermiłeś moje księgi magiczne.
Chodź lepiej zobacz te zgrabne cycuszki.
Pewnie mu stanie.
No Geralt, kurwa, miałeś rację, te widoki, aż mi drągar stanął i to bez żadnych sił na namiot w gadkach. Pamiętasz czasy, gdy jej nie było i waliliśmy wspólnie konia?
Co by tu odpowiedzieć, naćniemy, że pamiętamy to balonko.
Jasne, stary.
To były czasy, a pamiętasz, jak mnie w dupę ruchałeś?
To ty mnie wtedy ruchałeś.
A no tak, jeden kij kto kogo. Ważne, że kij w odbycie. Mumy i ogol chuja zaraz ruchamy cili.
Wiecie co, kochani, ta gra jest za bardzo zboczona i pedalska zarazem. Włączymy inną grę, tym razem Cyberpunka. Może będzie mniej zboczona.
Wiesz, Wi. Lubię pierdzieć, lubię srać, bo to moje hobby, kurwa jego mać. I pamiętaj, że kupa gównem jebie, zrobisz to dla mnie.
No nie, ta gra też jest trochę zboczona. To gra jednej i tej samej firmy. To dlatego. Tak w ogóle mister Decu jest moim sponsorem. Zapłacił mi jeden grosz na udzielenie głosu i nagranie gameplaya. Ostro się targowałem. Na początku oferował jedną czwartą grosza. Okej, kochani, włączymy ostatnią grę. Tym razem Mass Effect, bo teraz wyszła legendarna edycja.
Jaki jest plan? Wie ktoś?
Nasz matematyk opracował dokładny plan działania.
Mateco. Co to kurwa jest?
Matematyka z tłumaczenia na łacinę mathematicus, nauka dostarczająca narzędzi do otrzymywania ścisłych wniosków z przyjętych założeń. Według raportów współrzędnych zaatakujemy w tym miejscu.
O jacie, ale miałem koszmar, śniła mi się szkoła.
Ja go rozumiem. Też miewam takie koszmary. By the way, to Komandor Shepard. O co się stało?
Oto ty.
Komandorze, co robimy?
Seksimy się.
Ona jest ranna, potrzebuje pilnej pomocy.
Chyba macieczkę. Chyba spi. Niebieska, weź przynieś kondony.
Tak jest.
Ale głupi ten Shepard, podobnie jak Geralt i Johnny.
Że co? Rana. Krew. Trzeba iść do szpitala.
Wiecie co, trochę głupie te gry, niszowe produkty.
Cześć, słyszałem, że cię ktoś pobił.
Chyba będę szedł spać, bo zaraz dobranocka, kupsko do kibla i do wyrka. Tak, tak zrobię. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mister Decu to mój pani władca. Oby był ze mnie zadowolony, inaczej będę musiał zjeść jego kupsko. Pozdrawiam was, trzymajcie się, ludziska.